Siema, siema. Dziś y, nagrywamy Gdzie jest ten Namikaze Rasengan. I ze mną jest Magic Condor, przywitaj się.
Siemanko.
No i to idealnie, że jest Namikaze Rasengan, bo jeszcze go nie mam, a siebie robię na Minato. Więc się przyda, nie powiem, że nie.
Ło, zniknąłeś, gdzie ty?
<laughs> Jestem taki super speedo.
Szybki jesteś pętle.
Yellow Flash. Dobra, i można go przy okazji przetestować. Wreszcie, bo, bo nigdy nie testowałem od razu na jednym odcinku.
Że to? Eee, wiesz co ja...
E, chodź tu. Dobra.
No po prostu zrzuć se, no co?
Dobra, myślę, że wezmę na H. Dobra.
H, ja ci polecam pod T albo coś takiego, albo pod dwa.
O Jezu, H jest, H jest bardzo niewygodne. Pod dwa? Jak ty chcesz pod dwa?
No, se zmieniłem po prostu kontrolki, nie umiesz?
Dobra, myślę, że wezmę to sobie pod F. Gdzie jesteś? Dobra.
Nie ma mnie.
P. Ej, nice.
trzydzieści sześć tysięcy około zadało.
X D, ale mam kombo teleportacyjne.
Bardzo wolno, łatwo <laughs> tego uniknąć, ale ja już nie będę tak cię krytykował.
Dobra.
Ale miły jesteś dla moich zwierzątek.
<laughs> Dobra, to y, no, jest fajne, bo ogólnie można się tym łatwo teleportować. Można robić z tym fajne combo.
No, można to zablokować.
No ale nawet...
Można też zablokować.
No to weź zablokuj.
Dobra. O, i samym...
Ale nadal są Rasengany. No dobra, i tak zablokuj.
A, ale i tak można to zablokować. <laughs>
Ale można to się teleportować, o, odejść.
A teraz, teraz moja kolej. To teraz zaprezentujmy, jak to jest zablokować takie coś, jak to jest tym dostać.
Odejść. No, no, no. Mhm.
O nie, to przycisk! <laughs> Nie, bo ja sobie znów zmieniłem kontrolki. Nie, bo ja sobie raz jakiś czas sobie zmieniam i po prostu ciągle zapominam.
No dobra, dobra. No.
Fajnie, nie? Tak dostać. O, ale masz ten.
Teraz mam zablokować?
Ty się robisz pod Minato Chonina, czy pod Minato Hokage? Bo ja już nie wiem.
E, na razie nie miałem tego, ogólnie jego skilli, więc się robiłem pod Jonina. Ale myślę, że się zrobię pod Hokage.
Dobra, to wetera ten.
Dobra, blokuję.
Wetera. O Jezus! O, e. Wow, ale u mnie ścięło.
Co się za...
Dobra.
U mnie też X D.
Nie wiem. Ten, ta gra czasami dostaje, że tak powiem, no, laga mózgu.
Bez kitu.
A, nie bij, proszę, nie bij, nie, nie bij. Zapomniałem sobie przygotować potki H P. Za każdym razem, gdy coś znajdujesz, muszę sobie przygotować potki H P, bo mam z ubrania inaczej. Dobra, teraz moja kolej, mój drogi.
O nie. Dobra, to bije dużo to combo.
No wiem, ale nie, nie mam transformy, więc nie mam many na full combo. W sensie many, czakry.
Ej, ale poczekaj. Ogólnie to, to jest combo shurikenów. Znaczy tych kunajów.
A gdybyś trafił <laughs> chociaż było, byłoby fajnie, no ale niestety zablokowałem, było przewidziałem twój atak. Nie!
<laughs> Dobra, żydzę tak szczerze tutaj trwanie tego filmu.
<laughs> Bez kitu, dobra, już koniec, bo to się nie ma sensu.
Ta, bez kitu.
A uniknąłem, G G Naruto.
Dobra.
O, ale to uniknąłeś.
<laughs> Bez kitu. Dobra, to cześć, cześć. Y, I aha, ju, jutro ten, y, jutro stream z pomagania Bidżu i nie wiem, coś jeszcze tam porobię.
No, cześć. No, więc wbijajcie jutro o dwunastej stream na kanale Alwapa.
Ta.
Będziemy pomagać zdobywać e, ogólnie ogoniaste bestie.
Ta, coś takiego, no.
Także możecie jutro się stać.
Ta, bez kitu, tak.
Ja na przykład i Alwap mamy Kuramę i parę innych rzeczy, które zdobyliśmy na streamie.
Kurwa. No.
No i nie tylko ogólnie, nie?
No, dobra. To cześć, cześć.
Cześć. Cześć.